Przygotowujemy teraz zalewę do śledzi. Zamiast moczenia w wodzie samej, ja robię zalewę z cukru, octu i wody. Wsypuję szklankę cukru, szklankę wody, no i cały rondelek to mi wystarczy.
I taki rondelek to jest na jedną paczkę, tak? Taką siedemset pięćdziesiąt gram na przykład.
Nie.
Czy będzie na dwie?
Na dwie paczki to wystarczy.
Aha. I co? I tylko wymieszać teraz.
Wymieszać i zagotować.
A i teraz mieszamy i zagotowamy.
No, doprowadzić tak.
Zagotujemy, tak?
Zagotujemy i odstawimy do ostygnięcia. Przygotowaną zalewę wstawiamy na gaz, doprowadzamy do wrzenia, do zagotowania. Po zagotowaniu zostawiamy, aż ostygnie, to znaczy ma nie być zimne, a chłodne. I zalewamy płaty śledzi. Po zalaniu zostawiamy na dwanaście godzin. Albo na noc, jak komu wygodnie. Czy w ciągu dnia zrobi rano, a wieczorem będzie robił, to już zależy od osoby, która to robi. A po ostygnięciu, jak będzie chłodne, zalewamy płaty śledzi.
A można sobie ostudzić, nie? Jak ktoś chce.
Tak, jak ktoś chce, może ostudzić. No to układamy śledzie do miseczki, do miski. No to teraz zalewamy zalewą. O, widzisz, i akurat ta porcja wystarczyła. No, w sumie na półtora kilograma. To duża szklanka była.
Mhm.
No jak ktoś ma małą szklankę, to musi sobie wtedy zwiększyć.
I to już jest zalewa gotowa, na do jutra będą leżeć, tak?
Tak, to zostawiamy do jutra. A jutro będziemy przygotowywać śledzie w trzech pieprzach w oleju i z ogórkami.
A to już.